Poznałem ją tak naprawdę na mszy podczas jednego z kazań. Opowiem Ci o małej Arabce. Była to skromna msza w kaplicy, którą prowadził ojciec Antonello. Przyjechał z Włoch i przywiózł do nas, do Poznania, relikwie. Opowiadał o tych relikwiach, różne historie i doszedł do momentu, w którym zaczął mówić o małej Arabce. Ksiądz Amort poprosił ojca Antonello, żeby ten pomógł mu w modlitwie nad kobietą, nad którą się modlił już od kilkunastu lat i nie przychodziło uwolnienie. I podczas tej modlitwy ojciec Antonello opowiadał, że przypomniał sobie w tym momencie, że ma w kieszeni relikwię małej Arabki. No i chwycił ją, wyciągnął ją, położył tej kobiecie na głowie i ona w tym momencie została uwolniona. Po tych kilkunastu latach. Ja siedząc wtedy w tej kaplicy w ławce, pomyślałem sobie, kurczę, ale babka, chcę ją poznać. W ogóle nie wiem, kim ona jest. Skąd ten przydomek Mała Arabka? Domyślałem się, że jest związana z jakimś środowiskiem muzułmańskim, tak mi to przychodziło do głowy. I chciałem ją poznać. Okazało się, że wspólnota ma małą książeczkę z jej pismami i zacząłem czytać. Nie było tam nic o jej historii, były tylko jej pisma. To, co ona wysyłała do swoich sióstr, do swoich przyjaciół. Czytając te pisma, poczułem, że znalazłem bratnią duszę, że to jest ktoś, kto nadaje na tych samych falach, ktoś, z kim się mogę zaprzyjaźnić. I to było coś takiego, co właśnie mnie urzekło. Potem zacząłem się interesować jej historią w ogóle, skąd ona się wzięła. No i okazało się, że jej życiorys jest tak niesamowity, że mogłaby odegrać rolę w Avengersach ze spokojem, bo działo się w jej życiu dosłownie wszystko z rzeczy nadprzyrodzonych. Stygmaty, lewitacja, uniesienia, była nawet opętana. Ale co jest ciekawe w tej świętej, w moim życiu, jak poznałem te wszystkie niesamowite rzeczy, które dotykały jej życia, w ogóle mnie to nie poruszało.
W tej jednej, jedynej świętej dotykało mnie to, jak bardzo można kochać Boga. To był dla mnie taki sygnał, że ta święta jest trochę inna od tych wszystkich, które do tej pory znałem, które jakoś mnie zachwycali święci ze względu na właśnie na cuda, które się dzieją, na niezwykłe rzeczy. U małej Arabki tego było aż nadto, a jednak byłem poruszony tym, jak bardzo można kochać Boga. Ja wiem, że to może brzmieć mocno <laughs> wyświechtanie, ale to było coś, co mnie dotknęło i tak się z tą małą Arabką zaprzyjaźniłem, która sama o sobie mówiła małe nic. Po pewnym czasie otrzymałem relikwię małej Arabki zupełnie innymi drogami, więc tak sobie trochę żartuję, że ta moja duchowa siostra jest cały czas ze mną, noszę ją przy sobie, kawałek jej habitu. Lubię z nią rozmawiać. Bardzo mi się podoba też jej modlitwa, która też dużo w moim życiu zmieniła, jeśli chodzi o takie postrzeganie i myślenie tego, jaka jest wiara, jak patrzeć na wiarę i w jakim momencie ja jestem. Brzmiało to tak. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie, z Jezusem błogosław mnie, od wszelkiego zła, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowaj mnie. I to jedno zdanie bardzo mnie dotknęło, od wszelkich złudzeń. Bo mam wrażenie, że swego czasu bardzo żyłem w różnych złudzeniach na temat wiary, Kościoła i myślę, że to jest problem wielu z nas, że poddajemy się wielu złudzeniom. Tego, jaki jest Pan Bóg, kim jest Pan Bóg, jaki jest Kościół, jak powinien wyglądać Kościół, jaki jest nasz brat, jak powinien ten brat czy siostra funkcjonować. I to było coś, to była modlitwa, która mnie jakoś tak przeszyła. No i jest ze mną na co dzień. Mała Arabko, módl się za nami.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.